Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Izaka. Dzisiaj sobie zagram jakiegoś challenge'ika. Tylko może jakiegoś, który jest, nie wiem, gdzieś tutaj. Na przykład... Czekaj. Kurseda? A, dobra, bo to tak działa. Dobra, kiedy życie daje ci lemoniadę. Albo beansy. To spróbujmy beansy. Aha! Ciekawe. Chyba jak trzymam guzik, to mi się bomba robi, nie? Nie. Dobra. Spoko. Także no, wejdziemy sobie tutaj. Nice. Dobra. No challenge naprawdę nietypowy, ale nie musimy tutaj za dużo robić przynajmniej. Starczy, że pokonamy matkę. I ta kupa jest, widzę, że omni... Czy no, po prostu z każdego miejsca, nie? Także no, byleby nie stracić za dużo tego. Z bomby dużo bomb. I będzie dobrze chyba. No i jak jest w sumie okazja, to użyjemy tych. Nice. No i co, trzeba jakieś familiara dostać, nie? Jakie będzie okazja. Halo? Cyk, cyk. Nice. H P up, weźmiemy. I chyba wezmę solo i po prostu idę dalej, mi się wydaje. Ale wiesz co, nie. Pójdziemy jeszcze tutaj. I teraz idziemy dalej. W sumie też w teorii mógłbym sobie jeszcze secreta znaleźć, to znajdziemy. A czy no, znajdziemy, no powiedzmy, że tutaj jeszcze pierdolę bombą. Jak nie będzie, to jebać. Ale jest, na szczęście. No, i idziemy dalej. Także zobaczymy, czy ten challenge, no chyba nie będzie trudny, no. Komuś, jedyne co mnie trochę martwi, to może ta matka, gdzie w niej po prostu może być problem taki, że jakby to powiedzieć, no się po prostu będzie kryła, nie? Jak się ukryją, to Jak no po prostu nie będzie jej na ekranie, akurat bomb pierdolnie, to może nie wiem. Być tak, że... Uuu. Okej. Weźmiemy, weźmiemy. Kurczę, szkoda, że H P straciłem tutaj. Kurwa, już bomb nie mam aż tak dużo. osiemdziesiąt tylko bomb. Na cyk, git. Okej. Nice. Fajne to jest akurat, no. Te bomby takie. Że w każdą stronę to leci. Dobra. Mm. Okej. Dobra. I co my tu mamy? Ja bym szczerze wziął to i to. No. I elo, nie? I pójdziemy jeszcze do sklepu. Albo nie, pójdziemy najpierw może tą skrzynkę ogarnąć. Albo nie. Albo tak, albo nie. Zobaczymy. No to trzeba bomby pierdnąć po prostu. Weźmy, kupmy tego soula. I idziemy teraz tam. No bo raczej, nie no, sześć kluczy, no kurwa, no tak wiesz. Myślę, że raczej siądzie, ale szansa, że siądzie, no nie jest chyba stuprocentowa, nie? Z tą wielką skrzynią. A jest, dobra, biorę to. Tego nie biorę. Tak, mam starą kursika w takim razie. Tak, no, poczekam, aż się sprokuje. Jeszcze raz. Git. Kurwa, za, za późno. Ale dobra, także idziemy dalej. No, jakiegoś familiara bym chciał dostać jeszcze takiego, który mógł strzelać, bo te horsemany to tak wiesz.
Hmm. Nice. A to już dosyć było late, nie powiem. Co? Oj, niedobrze. Dobra, trzeba to bomby naprawdę oszczędzać, kurde, kurcze, kurcze felek, no. Jak to już nawet nie czyści wszystkiego. Dobra. Ale to nie pomagają teraz, no. Jeźdźca. Uuu, jeszcze Soulik, jeszcze Eternal. Jeszcze zniżka, ale chyba z niej nie skorzystamy niestety. Oj, bardzo możliwe, że nie skorzystam. Nice. Dobra, także chyba teraz po prostu lecimy po tego. Do boss roomu. Nice. Nice. No i nice. Ale niestety nie ma Devila. Szkoda. Dobra. Ale mi się wydaje, że bym szedł dalej. Bez tego. Bez większych po prostu rozterek. No, bo tutaj już nie ma niestety. Treasure'ów tutaj nie ma, więc no. Nic sobie więcej nie wycisnę raczej z tego pokoju. Więcej. Znaczy to wiadomo, jeszcze secret roomy, ale nie chcę mi się bomb marnować na to. I Curse of the Blind. No zajech kurwa chujowo. Akurat, nie? Już? No. Tak średnio, tak średnio, dobra. Ach! A dostałem soula przynajmniej, także tyle git.
Kupię. Ale nie dostałem monetki, to nie kupię. Dobra, także no chyba lecimy tutaj po prostu po tego. Chociaż... No, idziemy na bossa, nie ma co. Szybkie poszukiwanie bossa. Może nie takiego bossa. Akurat najgorszy boss mi się w sumie trafił. Pode mnie. No. Fuj, bombek zmarnowałem trochę niepotrzebnie. No ale no bywa, bywa. To idziemy dalej. Nie wiem, pyk bomba. Nice. I też nice. Kurwa mać. Najgorzej. Najlepiej? Nawet nie biorę więcej, bo nawet jeśli bym dostał teleport od Devila, co byłoby w sumie by idealne, to niestety jest Curse of the Blind. I też chyba na Curse'a przez to nie idę, no bo po co? No jakbym tam był itemek, to kurwa wiesz. Chociaż Curse daje, w sumie jakbym dostał? Jeszcze nie... To kurwa, przecież tak nie, nie strzelam, nie? Więc to by mi w sumie nic nie... To by nic nie dało. Złego by nie dało. Wow, ale pokój? Okej. Okay. Akurat śmiesznie tutaj jebłem. No i nice. Dobra, to idziemy dalej. Także nieźle, nieźle. I kurwa, ale szybko ten challenge idzie, o dziwo. No w sumie to nie ma co się zastanawiać, po prostu napierdalasz kubką. Lecisz i dajesz bombę i wybuchasz, nie? Czy wybuchasz? Wybuchasz gazem, jakby nie patrzeć. Dobra, bombeczka, dziękuję. A tu już trzeba trochę oszczędzać, no. Tak fajnie byłoby mieć chociaż, nie wiem, z dwadzieścia bombek.
Ale ze sprintem. No tamten pokój trzeba mieć. Ale kurwa, no, trochę tych bombek zużyłam mimo wszystko. Okej. No dwadzieścia bombek na tamten... Na tamtą turę i będzie git, mi się wydaje raczej. Dobra. Nie wiem, pójdziemy na górę teraz. Będzie git chyba na górze. No tak średnio. Weź tu pomóż. No to niezły, kurwa. Bombiarz, dobra. To idziemy teraz, nie wiem, na górę znowu. Tylko teraz na górę, trochę bardziej na prawo. Hmm? Idealnie! No to te hity to takie niepotrzebne, ale... Ale kurwa, jakim tanki jest. To jest problem. Odpalam tego, nie wiem, czy to mi pomoże. Pewnie nie. No kurwa, nie skacz. Dobra. Wydało się tanki, ale nie był tanki. A P H D i Shadow. Czy ja chcę ani jedno z tych? Chyba nie chcę nic akurat. Taki... Tak niefortunnie akurat wyszło. Także będziemy jeszcze zobaczyć, czy nie ma tej sklepa. Tik, tik, tik. Słuchaj, jak nie znajdę... Jak teraz się nie znajdzie, to pierdolę. No i nie pierdolę. I co my tu mamy? A bierzemy to. No i idziemy, nie? A. Niestety, ale bąkiem się też nie da nie wysadzić, znaczy no, zgasić ognia. Trudno. Zresztą. Takim pierdem to powinno się dać. Ale no nie da się. Dobra, także mateczka stała. trzynaście minut, kurwa, co jest? No i przynajmniej trochę familiarów mamy, więc tej bomb mi... No tej, no postaram się tymi bombami nie napieprzać jak głupek. Może się uda wykaraskać.
O, dawaj, trzy. Nice. A mam w chuj familiar, do, dobrze jest. Nawet jak mi bomb braknie, to będę miał jak się po prostu ten... Jak walczyć. Ja się sam, kurde, z walki nie wyłączę, bo coś tak widzę, że może się stać. A cyk. Jebać. Nawet jak mógł to za darmo otworzyć, to mi się nie chce. Cyk. Uuu. Eee. Nie, no co to. W sklepie wydam te piętnaście. Mm, jednak nie wydam, dobra. To wiesz co, wydamy je może tutaj. Nice. Kurwa, da, to akurat głupio. Jeszcze generator biegu ten, co za syf. Dobra. Pierdolę tu bombę. Dobra. Nice. No co, no chyba już mi się wydaje, nie no, nie ma co. Co będzie, to będzie. A cyk. No właśnie, kurwa, nie zawsze ją biję tymi bombami, to jest problem. Ale trucizna już dobije, dobra, nice. A, udało się. Jeszcze chciałem zobaczyć, co tam jest czasem w tym boss rushu, ale się nie udało. Dobra, mamy spalonego Dolka. Dolka z, no, Penny'ego. Dobra, i chyba w takim razie, no, tym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Sub dwadzieścia dzisiaj, taki szybki się trafił.
Także spoko. No i co? Także było sub dwadzieścia, to już skończę pierdolić. Skończę gadać, także no, jak ci się podoba odcinek, zostać łapeczkę w górę. Możesz zostać suba, jak chcesz być na bieżąco z kanałem, możesz jakiś fajny komentarz napisać. I widzimy się ponownie, klasycznie już jutro o godzinie szesnastej. I co? Trzymajcie się ciepło, pa pa i elo!